Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. No i jak widać, no można powiedzieć w końcu doczekaliśmy się, przed wami oto MAN TGX nowej generacji. Dzisiaj, czyli w pierwszy dzień kwietnia, mija dokładnie 660 dni od wydania ostatniej ciężarówki do Euro Truck Simulator 2, jaką był DAF XG i XG+. Także trochę tego czasu minęło. Co do tego Mana, no to w sumie od momentu, kiedy oficjalnie dowiedzieliśmy się o tym, że studio pracuje nad nim, też trochę tego czasu minęło, bo zapowiedziano go też w tym roku, kiedy wydano DAF-a. Dokładnie odbyło się to w grudniu na świątecznym streamie SCS Software, kiedy to pokazano te pierwsze modele jeszcze, kiedy go tam tworzono. No, wszyscy spodziewaliśmy się, że pojawi się w zeszłym roku, w 2022. Niestety wtedy tylko w sierpniu dostaliśmy pewne informacje, kilka screenów i post o tym, że no jeszcze te prace trwają, jeszcze mają sporo rzeczy do zrobienia, a tak na chwilę obecną wtedy wyglądał postęp prac nad tym wszystkim. No niestety potem pod koniec 2022 dowiedzieliśmy się o tym, że no niestety prace się przeciągły, no coś tam jeszcze nie wyszło i tak dalej. Co prawda coś jeszcze szykują, o czym jakiś czas temu mówiłem na swoim kanale, ale za chwilę też do tego w sumie przejdę. Natomiast najważniejsza sprawa jest taka, że jak widać MAN TGX prezentuje się bardzo ładnie już na tych screenach w grze, już tak w pełni i tak bardzo okazale. Dzisiaj materiał w trochę innym wydaniu niż te, które były do tej pory. Jeśli chcecie, możecie sobie oczywiście przeczytać ten tekst i to wszystko zobaczyć, jednak nie będę skupiał się nad tym aż tak bardzo. No wszyscy wiemy, czego można się spodziewać po tym wszystkim już w grze i to, jak prezentuje się mniej więcej ten MAN, bo już sporo widzieliśmy na różnych materiałach, czy to w rzeczywistości, czy to nawet te, no przed jeszcze wykończeniem przez SCS Software, czy nawet z różnych modyfikacji. Także, no co tu dużo mówić, MAN TGX, no już w końcu nadszedł ten czas. Studio oczywiście bardzo chwali ten model i no oczywiście bardzo słodzi temu modelowi, no i jak całej firmie też. No ale jeśli chodzi o jego zawartość, no to co najważniejsze, już w sumie można przetestować tą ciężarówkę i to jest to, do czego w sumie chciałem już przejść w tym materiale, czyli do tej takiej najważniejszej części, bo już teraz zapraszam Was do zobaczenia tego, jak ten model prezentuje się w grze. Także witam ponownie, tym razem z gry, gdzie jak widać przetestujemy sobie tego Manika. Już sobie zakupiłem tam jeden z dostępnych ogólnie już normalnie stworzonych tych manów, tam według tych szablonów poszczególnych. Wziąłem sobie tą złotą edycję, która w sumie też była widoczna na tych zdjęciach. No jak widać, manik prezentuje się no znakomicie. W środku w grze, jak też można zobaczyć, ta kolumna kierownicza jest w ten sposób ustawiona, natomiast w momencie, kiedy uruchamiamy ciężarówkę, no to tutaj pojawi się ta animacja. Przejdziemy się krótką trasą po to, żeby zobaczyć, jak oczywiście sprawuje się ten manik, usłyszeć co nieco. Także ja tutaj sobie jeszcze pozwolę uruchomić tylko kilka tych rzeczy, takich dodatkowych, i ruszymy tutaj na krótką podróż w okolicy Wiednia. Także no, drodzy Państwo, 660 dni. Tyle dzisiaj mija od dodania ostatniej ciężarówki do ETS-a, czyli od dodania DAF-a nowej generacji. No ten czas też szybko przeleciał, ale też no dużo tego, dużo tych dni, bardzo długo się czekało. I w sumie też czeka na, wiadomo, inne też modele, no bo nie wszyscy pewnie czekali tylko konkretnie na, czy czekają na Mana. Wiadomo, też dużo osób czeka na przykład na ciężarówki typu, no choćby nowe Volvo, o czym tam jeszcze się wspominało, Iveco, o Mercedesie. Lista trochę jest długa, wiadomo, w opcji jest jeszcze ciężarówka od kompletnie innej marki, innej firmy, czyli od Forda. No wiadomo, te historie z Fordem F-Max, jeśli ktoś śledził, jeśli ktoś słuchał choćby z moich filmów na moim kanale, no to wie, że ta sprawa to tam no zbytnio aż taka łatwa nie była. No i w sumie jeśli chodzi o całe te treści, te wszystkie kwestie związane z licencją, no to zawsze były problematyczne, no chociażby na początku życia ETS-a, no to tutaj kwestie też nie były takie proste. Ja pamiętam, jak robiłem na przykład film, to nie będzie o ciężarówkach, co prawda, ale bardzo podobny, bo też chodzi oczywiście o licencję. Pamiętam, jak robiłem ten film, ciekawostkę o tym, że SCS Software starało się zdobyć już w 2011 roku licencję do Krona i żebym nie i do Schmitza, tak, do tych dwóch marek, gdzie jak wiemy, no naczepy Schmitz, Cargo Bull, no do dzisiaj ich nie ma, natomiast jeśli chodzi o Kron, no to ona się pojawiła, z tym, że dopiero kilka lat po premierze i w aktualizacji 1. Znaczy przy aktualizacji 1.32, kiedy to też wprowadzono jedną z największych nowości w grze, czyli możliwość zakupu własnych naczep, <laughs> no, o której też dużo, bardzo dużo się mówiło, pamiętam jeszcze te czasy.
Kiedy dużo ludzi wręcz tego wymagało, chciało, cały czas mówiło o tym SCS Software, no i w końcu ta nowość nadeszła. Możliwe, że to dzięki tej funkcji Kron się pojawił, a może Kron samo wymusiło to wszystko? No, nieważne. W każdym razie do czego biję? Otóż biję do tego, że te kwestie licencyjne nie zawsze były takie proste i studio no miało albo problemy z nimi, nie udało się zawsze to załatwić. Zawsze pamiętam, były podawane te przykłady, że na przykład tutaj taka X gra, zazwyczaj jakiś tam arcade wyścigówka, potrafi na przykład ogarnąć kilkadziesiąt, a może nawet czasem kilkaset licencji na różne pojazdy. Choćby bardzo blisko, jeśli chodzi o kategorię symulację, no to jest też Farming Simulator, który też potrafi tutaj pochwalić się bardzo bogatymi treściami, dużą ilością tych maszyn z licencją. Jakoś oni też nie mają problemu. SCS Software zawsze ma, no jak to tak jest? Z tym, że no wiecie, z tymi licencjami to nie jest tak, że to dopiero no, dzisiaj jest taki problem, bo to już no naprawdę od długich czasów. No jak wspomniałem, i z tymi naczepami no nie udało się. Z jedną się udało, ale po bardzo długim czasie, z drugą do dzisiaj nie. I chodzą teorie, plotki, może mity, zależy jak to nazwać, że też Schmitz nie chce się pojawić w grze. Ale wydaje mi się, że jest to wyciągnięte z kontekstu z pewnego tweeta, ale nie wiem, czy to mówiłem, czy nie. W każdym razie nieważne. Ale na przykładzie też ciężarówek, no jeśli chodzi o nie, no to od początku ETS-a też tak nie było pięknie, no bo na początku wydawało się, że wszystkie marki się pojawią, przynajmniej po jednej ciężarówce, chyba Renault miało być takim wyjątkiem, gdzie miały pojawić się dwie, Magnumka i Premiumka. No ale jak się okazało, nie wszystkie marki się pojawiły od razu. Choćby dla przykładu Iveco, no zamiast tego Iveco to na początku mieliśmy Ivedo. Uważaj tym kurwa autem. Co tam jeszcze było? Zamiast Volvo był Valiant, zamiast Mercedesa był Majestic. Także trochę tych takich fałszywych marek no było, no bo nie wszystko udało się dogadać na czas. No choćby jeśli chodzi o tego Majestica, Mercedesa, to tu już w sumie jest najciekawsza historia, bo on <laughs> najdłużej był w grze, najdłużej siedziało się z tym fikcyjnym Mercedesem, no bo... O, jakie piękne widoki. No bo to nie chcieli się jakoś specjalnie wcześniej dogadać, coś się nie udawało, no ale w końcu przyszła pora, że ten MAN w końcu już oficjalnie do gry zawitał, ale również wtedy zawitała do gry nowa ciężarówka Mercedes MP4, także jak widać tutaj na bogato, niby te relacje no takie sobie, ale finalnie potem doszła i nowa ciężarówka i w końcu marka się pojawiła.
Choćby przykład Renault Range T. Pamiętacie pewnie, co niektórzy, przynajmniej ci, którzy już od bardzo długiego czasu grają w ETS-a, jak to było przy Vive la France, gdzie każdy myślał, że o, skoro tutaj dodadzą Francję, to czeka nas i fabryka Renault, i Renault Range T, bo nawet SCS Software pokazywało zdjęcie. No ale jednak finalnie ani to, ani to się wtedy nie pojawiło na Renault Range T, trzeba było bardzo długo czekać. Wydawało się, że te relacje są no takie sobie, ewentualnie są bardzo skomplikowane między tymi obiema markami. A proszę bardzo, po wydaniu Range T nagle jedna z najlepszych współprac, jeśli chodzi o SCS Software i Renault Trucks. Choć w tej współpracy widać bardzo, że Renault no bardzo duży nacisk kładzie na to, żeby promować szczególnie Renault Range T, a nawet do Magnumki czy Premiumki no nie chce się szczególnie tutaj, wiecie, przyznawać. Sam pamiętam ten ich konkurs, nad którym w sumie chyba do dzisiaj się nawet jakoś spuszczają, czy to nawet dwa były. No w każdym razie był ten jeden taki szczególny, gdzie wybierało się pewne ciężarówki i potem przy finalistach nie było ani jednej premiumki czy magnumki, także no kwestia tutaj naprawdę taka, no też taka, wiecie, no interesy, interesy po prostu, bo to też reklama dla nich i to jest dla nich najważniejsze w sumie w tym aspekcie. Także to też bardzo ważne, że jeśli chodzi o te licencje, no to firmy muszą mieć po prostu tutaj pewne swoje interesy. MAN, no też MAN pewnie też ma jakieś swoje interesy, raz promocja tej marki, dwa może też promocja innych modeli, no bo tutaj oprócz tego niedawno dowiedzieliśmy się o tym, że i stare modele za niedługo mają zostać odświeżone, choć tutaj nie wspominano jeszcze o tym, no to, znaczy nie wspominano jakoś szczególnie, no to ten MAN, no za niedługo te MANy będą niby odświeżone, zobaczymy. Może za jakiś czas przyszykuje się tuning pack, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc cóż, najważniejsze, że w końcu doczekaliśmy się. Do czego można tu jeszcze bić w kwestii tych licencji? No choćby przykład w ATS-ie, no tam też na początku nie było fajnie, no premiera to tylko z dwiema ciężarówkami. I z tego co kojarzę, no właśnie, dwie ciężarówki, tylko te nowsze, takie bardziej dostępne wersje Peterbilta czy Kenwortha. No i potem dopiero pojawiły się kolejne modele, choć z tych dwóch marek, czyli potem pojawiła się 389 i pojawił się W900, a potem trzeba było bardzo długo czekać na tą piątą ciężarówkę, czyli Volvo VNL. Ale tutaj trzeba zauważyć fajną, ciekawą też bardzo kwestię, że jak w końcu ono się pojawiło, choć wiadomo w jakim aspekcie, wiadomo w jakim też stanie, to jak w końcu się ten VNL pojawił, no to no Wiemy, jak to wyglądało, ale w końcu najważniejsze jest to, że wtedy ta gra odblokowała się i pojawiło się wiele innych i bardzo ciekawych marek. Przecież dzisiaj mamy i Western Stara, który ma choćby 3 modele, mamy Maka do dyspozycji, mamy, no co tam mamy jeszcze? Freightlinera chociażby. Także fajnie to się odblokowało. Oby to nie była jakaś taka ukryta klątwa FNL, że wiecie, zaczęło się od starego modelu, który ciężko wchodził do gry, jak w końcu wszedł, to gra się odblokowała, a teraz jak wyjdzie nowy FNL, to znowu się zakorkuje i znowu będzie trzeba czekać. Ale może to jest taka zmiana? Może wtedy akurat odblokują się ciężarówki w ETS-ie? <laughs> No, zastanawiająca bardzo kwestia. Także, no wiecie, to nie są proste sprawy. SCS Software ma nawet odpowiednią osobę do tego, żeby dogadywać się z tymi firmami, a z tego co widziałem, to chodzi oczywiście tu o Oscara, to nie jest osoba, która po prostu znikąd się pojawiła. Jest to osoba, która naprawdę ma bardzo wysokie wykształcenie, spore doświadczenie, więc no, chłop umie tutaj dogadać się, co widać na przykładzie amerykańskich marek z europejskimi, najwidoczniej trochę gorzej mu idzie, ewentualnie nacisk studia jest po prostu na te inne kwestie, bo to nie on też decyduje, ale no jak widać, no po prostu chłop potrafi tu zdobyć momentami to, co zazwyczaj wydawało się nie do zdobycia. Także oczywiście SCS Software stara się tutaj dogadywać i w miarę im to dobrze wychodzi. No dobrze, ale o czym w ogóle ja tu cały czas gadałem? Bo tak naprawdę, jeśli chodzi o tego Mana, no to co ja mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o tą modyfikację, to prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. No już nią jeździłem już jakiś czas temu, może pamiętacie, nie wiem, w zeszłym roku może już jeździłem, choćby na streamach po mapie Węgier. Więc co mogę wam powiedzieć o tym Manie? No bardzo fajna modyfikacja, znajdziecie ją w opisie. <laughs> Nie żeby była to jakaś reklama. No ale jak to? Jaka modyfikacja? O co chodzi? No cóż, mamy dzisiaj Prima Aprilis, a ja nie pamiętam, żebym w tym filmie powiedział gdziekolwiek, że oficjalnie do gry MAN TGX nowej generacji w końcu zawitał od SCS Software oczywiście. To, co było do tej pory prezentowane, to jest MAN z modyfikacji. Zapomniałem nazwę autora, no sorry, ale mam <laughs> słabą pamięć pod tym względem, więc no co, Prima Aprilis, haha. No niestety, ale MAN jeszcze nie zawitał do gry. Co do tego pomysłu na ten rok, to nie był w sumie mój, szczerze powiedziawszy. Ja planowałem coś innego, ale koniec końców pomyślałem, a dobra, niech będzie z tą ciężarówką. Może nie jest to jakiś wybitnie wspaniały żart, No ale szczerze powiedziawszy, ważne, że jakiś jest, że tradycji stało się zadość, bo w tym roku w sumie to myślałem, że nie będzie nic. No ale w każdym razie, cóż, jeśli ktoś naprawdę bardzo chce się przejechać, no to link do pełnej mojej listy modyfikacji znajdziecie w opisie. Natomiast no niestety, ale tej ciężarówki, której model został wykonany przez, no przynajmniej jednego z graczy, jeszcze nie zawitał do gry. Nie wiemy jeszcze, co z nim jest, także no co tu dużo mówić. Jak się pojawi, to oczywiście was o tym oficjalnie poinformuję. Także jeśli ktoś tu oglądał pełny odcinek, czekając na to, aż ta kwestia się wyjaśni, bo na przykład widział początek, już szukał na blogu jakichś informacji, albo na przykład na Steamie szukał aktualizacji, czy czegokolwiek z tym manem, no to niestety na razie nic nie ma. Kiedy on wyjdzie, nie wiadomo, ale oby zdecydowanie wcześniej niż aktualizacja 2.0. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to polecam przejrzeć kanał. No i cóż, Prima Aprilis. Widzimy się z kolejną dawką śmiechu za rok. Natomiast jeśli chodzi oczywiście o jakieś sensowne kwestie, no to wiadomo, jeśli się coś ciekawego pojawi, no to znajdziecie to też na moim kanale. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.